Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zanim przejdziemy do kolejnej recenzji, chciałbym zachęcić Was do zostawienia subskrypcji. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych recenzji. W dzisiejszym odcinku głównym bohaterem będzie smartwatch Roneberg RX6. Jest to smartwatch o zjawiskowym wyglądzie, połączenie innowacji i klasyki. Zadowoli nawet najbardziej wymagających klientów. Zegarek posiada krokomierz oraz monitor snu pokazujący przespane godziny. Funkcja powiadomień SMS wraz z ukazywaniem treści wiadomości oraz identyfikacją osób dzwoniących wraz z możliwością odbierania lub odrzucania połączeń ułatwi życie codzienne. Sprawi, że nie musisz za każdym razem sięgać po telefon. Z łatwością obsłużysz swój smartfon przy pomocy tego zaawansowanego smartwatcha. Zegarek wyposażony jest w menu w języku polskim. Zegarek dostępny jest w dwóch wariantach kolorystycznych, czarny oraz biały. Przejdziemy teraz do podstawowych funkcji tego modelu smartwatcha, a więc zaczynając od samego początku. Zegarek wysyła powiadomienia SMS wraz z wyświetlaną treścią wiadomości oraz powiadamia o rozmowach przychodzących z identyfikacją numeru dzwoniącego. Wysyła również powiadomienia z aplikacji mobilnych, takich jak Facebook czy Twitter. Ma wbudowany głośnik i mikrofon. Posiada krokomierz odmierzający przebytą odległość i nasze kroki oraz przypomina o braku aktywności fizycznej. Smartwatch monitoruje nasz sen i pokazuje przespane godziny. Posiada również wiele funkcji przydatnych w życiu codziennym, takich jak stoper, kalkulator, kalendarz, budzik czy przeglądarka zdjęć. Połączenie smartwatcha z telefonem i aplikacją mobilną jest bardzo proste. Wystarczy zeskanować kod QR, który znajduje się w ustawieniach zegarka bądź w instrukcji obsługi smartwatcha, a następnie po zeskanowaniu pobrać aplikację i uzupełnić wszystkie potrzebne informacje. W zestawie znajdziemy smartwatcha, przewód USB do ładowania, instrukcję obsługi w języku polskim oraz całość będzie zapakowana w oryginalny kartonik. To byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą recenzję. Zachęcam Was do zostawienia swojej opinii na temat tego modelu w komentarzu. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnej recenzji.